dwadzieścia minut po godzinie dziewiętnastej.
To na ciebie szczekali?
Szczekali, śpiewali. Nadchodzą następni goście. Witam, witam serdecznie. Yy, proszę bardzo, tu, tu, tutaj, ale szybciutko, dobrze?
Ale piszczą strasznie.
I, i tak.
No, cześć wam wszystkim. To są pozdrowienia od Długiego, Karola i Gumy. To jest tak, mamę, tatę, Józwę, Fizyka, Iskę, Dzikiego, Królikowską, Brejdaka, Piranię, Cipsongę, Jolkę, Cipcię, Julkę, Ramona, Sąsiada, Pineskę, Olkę, Michaela, Baksa, Gigi, Szczotę, Koronę, Czarną, Rusinka, Bliźniaczki, Kaśkę z Prosektorium, Ciepę, Wuja, Bliźniaczki z Lubartowa, Zwierzaka, Kaczora, Młodego, Młodą, Szarą, Mikrobusa, Lecha, yy, Kiernoza, Łajtar, Rudego, Dębecką, Jankesa, Jezusa, Białą, Klan Polakowskich, Mańka, Deryli, Jazzmana, Jokera, Kamilę, Motoguzi, Piotra, Diabła, Aldiego, Krecika, Malutką, Szalaka, Żenię, Ogóra, Cuśkę, Andzieł, Oleńkę, Ewkę, Dzióbka, Padlinę, Plamę, Araba, Kapsla, Kunegundę, Pieniądza, <laughs> Gośkę, Patrycję, Grzegorza, Historyków, Śmietanę, Ogóra i Whiskasa.
Ma zdrowie.
Robin Hooda, y, Łysą, Żydzia, Kamila, Konrada, Frytka, Grześka, Wojtka, Krzysia, Brygadę nad Zagłębocza, Manuela Maria Stenelu, no i Batman, Superman, Spiderman.
Ostatnich, ostatniego kwartału pozdrowienia. To wszystko?
No i tyle.
Bardzo, bardzo serdecznie wam dziękuję. Ktoś jeszcze z was? Czy to tylko... Aha. Druga lista jest, tak? To tak szybciutko.
Tak, y, więc tak, y, Harry'ego, Songa, Dynka, Trypa, Sionego, Białego, Dziwkacego, Daniela, Cinka, Warrena, y, Bar pod Orłem, Gustlika, Kaśkę Hetman, Mocha, Psuja, Suchą, całego Elektronika, szczególnie klasę piątą C T i drugą C Z, y, całą samochodówkę z Długosza, szczególnie drugą C Z i wychowawczynię, Gela, Seka, y, Skowyra, Plasticmana, a pozdrawiali Hetmańczyk, Młody i Sąsiad.
Fajnie, dziękujemy. Czy ta kobieta również będzie coś mówiła? E e.
On powiedział ee, ale ja w życiu tylu ludzi nie poznałem, naprawdę.
Kobieta może e e. I dzisiaj jak... Dzisiaj jak nigdy dużo ludzi w studiu.
Żubry mamy w studiu.
Dziękuję wam. Na razie do usłyszenia. Ten pan no później. Cześć wam. Cześć.
Ten pan później.
Yy, bardzo głośno wszyscy dzisiaj wychodzą. Yy, wiadomo, dziś jest troszeczkę inaczej. Proszę bardzo, ten pan bardzo chce.
Ten pan.
Proszę.
Bąbla chciałem pozdrowić.
Bardzo dziękuję. Yy, my porozmawiamy sobie potem. A na miejscu dwudziestym siódmym zapowiemy i Tereskę.
I Tereskę.
To strzeż się oparzeń.
No, numer, numer zapowiemy. dwudzieste siódme miejsce teraz.
dwudzieste siódme?
No.
To i Indianie czy coś?
Tak, Indians i Haracz.
I jeszcze chciałem.
A, i jeszcze najpierw Tefalonik, proszę bardzo. Znaczy pan poczeka chwilę.
I Miłosza chciałem.
Proszę bardzo.
Proszę tego pana odsunąć od...
Tefalon. Halo? Halo?
Halo?
Długo czekałeś, ale w tym momencie możesz się, po, możesz się pozdrowić również, nie tylko się.
No, nigdy wreszcie, no nareszcie.
Yy, więc szybciutko, dlatego że dzisiaj, wiesz, jest wielki ruch.
Yy, dobra, no to tak, yy, jadę. Yy, Marka C, Susełka, Kryla, Janesa, Sebę, Krzycha, yy, wszystkich tych z klasy dwa szesnaście, dwa piętnaście, dwa siedemnaście, dwa sześć, trzy dwadzieścia z Fetera.
cztery dwadzieścia poproszę z kością.
Tak jest, może być z kością, może być bez.
I kilo dwadzieścia zwyczajnej.
Yy, yy, oczywiście z trzeciej dwadzieścia Ule, Ale, Michaela i Olafa. Wszystkich tych, którzy byli na rajdzie w Tatrach we wrześniu tego roku,
No
No szybciutko,
żebyś
i wszyscy na
szybciutko.
nie szukał, tak?
rajdzie Paryż-Dakar.
Było ósmą B sprzed dwóch lat.
Bardziej Dakar niż Paryż.
Yy, oczywiście całą, całą, całą szkołę Fetera i oczywiście was.
Za długo pozdrawiasz.
Dzięki, na razie, cześć.
No.
Na dwadzieścia cztery minuty po godzinie dziewiętnastej na miejscu dwudziestym siódmym Indians i Haracz. Trzy tygodnie na liście, jedno oczko w dół. Znaczy ten spadek.